Wygląda na to, że bal w rotundzie to wielki hit.
Yo, yo, przyjaciółki! Pracowałem teraz nad przystawkami na zajęciach kulinarnych i...
Wiesz co? Powiedziałyśmy panu Huffmanowi, jaki byłeś pomocny. Twoja kara jest skończona.
Już nie jesteś w komitecie.
Więc ciao, węszy nosie!
To ciao na pożegnanie.
Tak!
Okej. Musimy jeszcze raz potwierdzić fotografa, potwierdzić D J-a po raz trzeci.
Yo, Polly!
Nicolas?
A co on tu robi?
Podobno tu cię znajdę. Słuchaj, wiem, że nie muszę być w komitecie, ale spodobało mi się i... Polly? Hmm... Gdybym miał przyrząd do zmniejszania, gdzie bym go schował?
Mini moc ujawnia się w miasteczku Littleton. Gdy medalion rozwodnieni, Polly mieści się w kieszeni. Polly Pocket rządzi, kto z nią jest, nie błądzi. Marzenia twe niech nie kurczą nigdy się. Masz przed sobą przygód wiele, mocno chwytaj dzień. Polly Pocket rządzi, kto z nią jest, nie błądzi. Mini moc!
Musimy go powstrzymać.
Jeśli tak po prostu stąd wyjdziemy, to będzie miał dowód.
Chodźcie, wyjdziemy przez dach. Przez pokój Paxa. Maxi przemiana!
Coś tutaj musi być.
Hej!
Hej! Właśnie was szukałem, dziewczyny. Wiem, że pan Huffman myśli, że byłem taki świetny, że zapracowałem na koniec kary, ale nie chcę odchodzić. Chcę pomóc przy balu.
Chcę pomóc sobie w ujawnianiu twojej tajemnicy.
Nicolas, nie chcemy twojej pomocy przy balu. Daj nam w końcu spokój!
O, okej. Nie po raz pierwszy ktoś mnie odrzuca. Ale chodzę z wami do szkoły i mamy razem lekcje. Nieważne, jak bardzo byście tego teraz chciały, nie przestaniemy się widywać.
Teraz już w ogóle nie możemy się zmniejszać.
O, Nicolas może nas obserwować.
Och, może go zahipnotyzujemy i zapomni o wszystkim.
Cóż, jeśli się nie zmniejszymy, to nas nie złapie. A jeśli jego transmisja na żywo nie wypali, widzowie uznają, że kłamie. Po prostu w piątek powstrzymamy się od zmniejszania.
Wyśmienicie! Należy mi się nagroda za cudowny projekt. Shani, zasłoń proszę tiulem tę uh, mysią dziurę. Zrób to tak, żebym była w stanie zobaczyć ją tylko oczami mojej wyobraźni.
Szybciej, mam dużo ważnych spraw.
To jedyna rzecz w twoim kalendarzu do czasu balu.
Ale ogromniasta rzeźba burmistrz Bain!
Nie było tego w moim projekcie.
Och, to tylko mała niespodzianka, którą przygotowałam na bal. Nie ma za co. Wyraziłam zgodę na przerwę.
Ale pani burmistrz, ja...
Pragnę wydać nowy dekret.
Tak, wasza wysokość.
O, wasza wysokość, ładnie. Na mocy dekretu burmistrz Bain mieszkańcy mają obowiązek wykonywać jej rozkazy. Za marudzenie przewidziane są bardzo surowe konsekwencje. Tak mówi prawo.
Tak, pani burmistrz!
Pani Bain musiała dzisiaj wstać lewą nogą.
Sposób, w jaki to powiedziała, kogoś mi przypomina.
Nie ma co się tym przejmować. Taka rola burmistrza, nieprawdaż, komisarzu?
Tak, pani burmistrz.
No, zmykajcie się przygotowywać. Musicie wyglądać pięknie na moją... <clears throat> W sensie waszą wielką noc. No witaj, wyśmienicie, złowieszcza maszyno. <laughs> Jesteś wprost idealna. Jak śmiecie podkradać się do burmistrza, wy maluchy!
Griselle? Wiem!
Ani kroku dalej, albo wypuszczę bańkę na Littleton.
E, bańkę?
Otoczę całe miasto warstwą z nieprzepuszczalnej bańki!
Co? Dobrze, nie ruszamy się stąd, tylko zostaw pilota w spokoju.
Mm, nie. Littleton jest moje. <laughs> Mieszkańcy Littleton, to jest próba testowa bąbelkowego systemu obronnego. Proszę nie panikować. To dla waszego bezpieczeństwa i niedługo się skończy. To wszystko.
Pa, mamo! Wrócę po balu! Na kontinuum czasoprzestrzenne co się dzieje?
<laughs> Tak naprawdę to nie próba. Jest na stałe, ale dopóki ich nie zmniejszę, będą spokojni.
Mini moc!
Przewidywalne. Gwen! Faza druga!
Tak jest!
Co tak czuć?
Nawet nie wiem, ale jestem nagle bardzo...
Śpiąco.
<laughs> Psiknij usypiającym wyciągiem z lawendy.
Zapraszamy do krainy snu.
To był tylko sen.
Dzień dobry, Polly.
Jak to?
Szukasz może tego? <laughs>
O nie! Tak nie wolno!
Mnie wolno! Jestem burmistrzem, a dzisiejszej nocy stanę się też najpotężniejszym władcą Grandville. Wtedy dopiero będę mogła robić, co tylko zechcę. <laughs> To powinno cię zatrzymać. Ja pójdę na bal spotkać się z ludźmi z Littleton i zmniejszyć ich. Niedługo wrócę, ale żeby upewnić się, że nie będziesz kombinować...
Lila! Shani! O nie!
No chodź tu, Gwen! Ty będziesz pilnowała tej dwójki.
O, będziecie moimi koleżankami ze słoika.
Dobrze, Shani i Lila mi nie pomogą. Babcia odpada, bo jest na drugim końcu świata i zanim by przyjechała, wszyscy by już byli miniaturkami. Nicolas jest jedyną osobą, która i tak już podejrzewa, że mogę się zmniejszyć. I jest na zewnątrz.
Tunele Littleton są tak długie, że wychodzą poza miasto. Mam nawet wejście obok domu.
Wejście do tunelu powinno tu być. Chyba że Griselle o nim nie wie. O, jeśli teraz poproszę Nicolasa o pomoc, cały świat dowie się o medalionie. Jeśli tego nie zrobię, Littleton zostanie zmniejszone. Zdradzić sekret, ocalić miasto.
Tu Nicolas, nie odebrałem, wiesz co robić.
Nicolas, tu Polly. Słuchaj, przepraszam, że nieładnie cię wcześniej potraktowałam. To dlatego, że odkryłeś mój sekret i spanikowałam. Jeśli mi pomożesz, pokażę ci, na czym to polega. Możesz wydać mój sekret, moc medalionu, prawdę o zmniejszających się dziewczynkach i udowodnić, że paranormalne zjawiska są prawdziwe. Ale teraz posłuchaj uważnie.
Ugh, ugh. W filmach nie wygląda tak boleśnie. Gdzie ona może być?
Nikolas, jestem tutaj!
Jeju! To prawda!
Czyli dostałeś wiadomość?
Nie, znalazłem się tu w cudowny sposób. Dobra, to nie jest czas na sarkazm. Tylko że jeszcze nie miałem okazji być świadkiem takiej magii. Wyobrażałem sobie, że zareaguję spokojnie, ale teraz jakoś nie czuję się na...
Nikolas, wciśnij tamten guzik!
E, no to chodź.
Dobrze, musimy uratować Littleton. Nikolas? E, ziemia do Nikolasa!
Mała nadprzyrodzona osoba powiedziała do mnie ziemia do Nikolasa. Au!
A teraz mała, nadprzyrodzona osoba cię uszczypnęła. Chodźmy!
Ale nigdy czegoś podobnego nie widziałam.
To najnowocześniejsza technologia, bańka, którą ledwo udało mi się zdobyć dla naszego małego miasta. Po tym teście wszystko wróci do stanu lepszego niż zwykle. Małej Samancie absolutnie nic nie grozi podczas balu.
Dobrze, przecież burmistrz wie najlepiej.
Dobrze, musimy dostać się do środka, wziąć medalion, uratować Shani i Lilę.
Musimy ratować Lilę?
Tak! Potem wyłączymy bańkę i obalimy kłamczuchę.
Heh, to wszystko? Liczyłem na jakieś wyzwanie. Auć! Tylko żartuję.
Ależ zapraszam! Zaraz doświadczycie najmniejszego czasu w swoim życiu.
Ja odnajdę dziewczyny. Ty musisz podburzyć ludzi do wystąpienia przeciwko burmistrz Bójdy.
A niby jak mam to zrobić?
Masz sporo internetowych fanów, którzy czekają na dzisiejszą relację. Chyba już czas rozpocząć wielką transmisję na żywo.
Widziałaś mojego vloga? Podobał ci się?
No, pomijając to, że chciałeś wyjawić mój sekret wszystkim fanom, był całkiem niezły. No to zaczynajmy, bo rewolucja na nas czeka.
Pewnie. Robi się.
I właśnie tak wybiłam sobie zęba, grając w zbijaka. O, ale mam dobre przyjaciółki ze słoika.
Pani Gwen, na dole czeka na panią jakaś przesyłka.
Dla mnie?
Dziewczyny, musimy powstrzymać Griselle.
Wchodzę na żywo za trzy, dwa, jeden. Hej, fani tajemnic Nikolasa! Gotowi na coś dziwnego? Chcę wam dzisiaj przedstawić Griselle Grande. Przepraszam bardzo, pani Grande.
No, czego chcesz, dziecko?
Mówiłem, nie ma żadnej burmistrz Bonnie Bain. To Griselle Grande w przebraniu!
Oddaj to!
Ugh, jeśli to oglądacie, przyjdźcie pod ratusz. Szybko! Trzeba ukarać tę oszustkę.
Widzę Griselle!
Jak możemy ją powstrzymać?
Wymyślmy, jak zakończyć imprezę.
Wystarczy ruszyć głową.
Wiem! Chyba będziemy musiały ostudzić taneczny zapał.
Wracaj tutaj!
Polly, gdzie jesteś?
Kot węszący nos!
Niech ten wścibski...
Już dobrze, w porządku. On pomaga.
Nie uciekniesz mi z tym nagraniem!
Dobrze, proszę pani, usunę nagranie. Tylko to sekundkę. E, nie, to nie to. Ha, to mój kot w swetrze grający na pianinie. Świetny jest.
Daj mi to po prostu! O! Medalion!
Na wzory w kropeczki!
To było niemożliwie niesamowite!
Gigi, tam są! Tam, na górze!
O nie! O! Otoczymy je!
Nick! Złap nas!
Ojej!
Jeju!
Uciekajmy, zanim Griselle wymyśli coś gorszego. Maxi przemiana! Biegiem!
Zainicjować zareglowanie ratusza! Nie uciekniesz mi, Polly!
Prudence! Lila, gdzie jest mysia dziura?
Zdaje mi się, że nie o myszy musimy się teraz martwić.
Prudence też miała medalion i zbudowała ten ratusz. Jeśli ja bym coś budowała, na pewno zrobiłabym wejście dla małych.
Jak do wszystkich super rzeczy w pokoju.
Nikolas, podaj rękę Lili.
Co? Dlaczego?
Mini moc!
Tędy!
Szybko, wchodźcie!
Wracać mi tu!
Dzisiejsze słówko dnia to...
Uwaga! Musimy znaleźć wyjście.
Ale korytarze lepsze niż w grze tunele czasoprzestrzenne dwa.
To na pewno najgorsze buty do biegania po wąskich, tajnych ścieżkach.
Oh, w którą stronę uciekają?
Cicho, coś słyszę. Brzmi jak to, co mówię w tej chwili.
Chyba przestała.
Lila, masz jakąś nitkę?
Zawsze!
Mm, jesteś pewna, Gigi?
Jestem burmistrzem i robię to, co chcę!
Tam! Te drzwi musiała zrobić Prudence.
Jedzie buldożerem?
Griselle poszła grande!
I co zrobimy?
Mieszkańcy wybrali ją na burmistrza, ale mogą to cofnąć. Musicie podburzyć ich do protestowania. Ja zajmę się bańką.
Sama? A, ale Polly, bańka może być niebezpieczna.
Wiem, ale noszę magiczny medalion, więc odpowiadam za bezpieczeństwo. Ręce! Maxi Przemiana! Lila, Shani, Nicolas!
Niestety, pani burmistrz zakazała psów.
Komisarzu, nie ma żadnej burmistrz Bain, to oszustka!
Nie powinniśmy tak mówić o burmistrz Bain. Jeszcze nas aresztuje.
Nie, jeśli pozbawimy ją władzy. Musimy się zbuntować, protestować pod ratuszem!
Ja, jak dobrze, że młode pokolenie angażuje się w sprawy cywilne. E, dziewczynka ma rację.
Chodźmy!
I nawet się nie nazywa Bonnie Bain!
Czyli to kłamczucha w przebraniu.
Idziemy wszyscy pod ratusz i to w tym momencie.
Puśćcie nas! Au! Puśćcie nas! Au!
Muszę pilnować balu! Bez opieki dzieci szaleją!
Dobrze, nie ma wyłącznika.
Widzę ją, Gigi!
Już po tobie, Polly! Oddaj medalion!
Skoro nie mogę wyłączyć, może chociaż przekieruję. Potrzebuję czegoś, co może odbić ten promień. Tak! Maxi Przemiana, medalionie!
Puśćcie nas! Puśćcie nas! Nie chcemy bańki! Nie chcemy Bane! Nie chcemy bańki! Nie chcemy Bane!
O, wypuść nas!
No, przynajmniej mam puszkę fasoli na czarną godzinę. Wy? Puść! Au! Au! Nie! Au! Stąd! Au! Hej, Gigi! Chcesz wyjść z bańki? Siedziałam na pilocie!
Nie, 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 nie! Przestań jeść te fasole i zrób coś! Jestem burmistrzem! Nie możecie mi nic zrobić! Mam znakomitego prawnika!
Hej, Gigi! Chcesz zabrać fasolę tam, dokąd jedziesz?
Udało się!
I już jest po wszystkim.
I ani włosa z głowy.
To jak chcesz pokazać to wielkie odkrycie? Mam się zmniejszyć i powiększyć, gdy nagrywasz, czy jak?
Polly, dzięki medalionowi uratowałaś całe miasto. Jako jedyna byłaś wystarczająco odważna, sprytna i szalona, by to zrobić. Za nic nie chcę tego narażać.
Dzięki, Nick. Odwdzięczę się.
No, ale jeśli dowiesz się o zjawisku, które mogę udokumentować, o jakimś ataku mini czupakabry albo o zarazie małych krakenów, to daj mi znać. No wiesz, jak już uratujesz świat.
Ciao, Nicolas! To na powitanie. No chodź szybko.
Griselle Grande za swoje działania została skazana na prace społeczne. Jak się okazuje, jedyną kwestią, w której nie kłamała, to zdolności jej prawnika.
Nicolasie Wells, czy składasz przysięgę poketów?
Tak. Będę chronił medalion i dotrzymam sekretu poketów. Wierzę, że najmniejsza osoba może zmienić najwięcej.
Hmm, no dobra, wierzę ci. Przejdźmy teraz do najlepszej części.
Niezapomniana noc, podejście drugie.
Mini moc! Witam na jesiennym balu Polly Pocket!
Na J B P P?
J B P P. Brzmi jak beknięcie.
Ugh, no chodź, zatańczymy!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Platformy N C plus Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Tłumaczenie i dialogi polskie Julia Zduń. Dźwięki montaż Maciej Brzeziński. Kierownictwo produkcji Agnieszka Kudelska. Wystąpili Joanna Pach-Żbikowska, Jagoda Stach, Agnieszka Kudelska, Brygida Turowska, Karolina Kalina-Bulcewicz i inni.